Dobra, powiem Wam teraz, co zrobić, jeśli, jeśli dziewczyna Was odrzuci, bo miałem taki właśnie przypadek. To było dwa lata temu na wakacjach. Byłem taki właśnie zakochany w takiej Alicji. Bardzo właśnie miła dziewczyna. No i pewnego dnia poszliśmy właśnie na plażę. No i tak zakochałem się w niej, był taki zachód słońca, było naprawdę romantycznie. No i postanowiłem, że, że ją obejmę, bo ja byłem takim nieśmiałym właśnie chłopakiem. No i wstydziłem się robić takie rzeczy, no to, no ale ją tak właśnie objąłem tutaj i... No i tak siedziałem, ale ona się zapytała, co ty kurwa robisz? No a ja mówię, że, no to ja tak wiesz, zawstydzony, no to biorę tą rękę tak z powrotem. No i tak, nie wiem co powiedzieć, no to tak się odsuwam. Tak 10 cm, 20 cm. 30, Kurwa, pół metra! Biorę, rozbij Kurwa z kilometra! jebi w klatę! Wyjebało ją! Kurwa, 530 kaczek zajebała po Bałtyku, wyjebało ją do Szwecji! Kurwa, na następny dzień płynę promem do Szwecji! Kurwa, w Patrzy, suka leży na plaży! Kurwa, co leżysz? Co leżysz, dziwko? Co, chyba nie żyjesz, no to kurwa, jeb, ostateczne uderzenie! Kolonowi na ryj! Nie! Kurwa, tak wiebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze! No i chyba tyle z